Witamy wszystkich w naszym nowym domku. Wzięliśmy sobie kilka dni. Słuchajcie, jest to taki apartament, taki domek, tak.
Domek.
To jest tak naprawdę minimum na 4 osoby. Co już zostało przez nas przetestowane. Internet działa wyśmienicie, 100 mega upload, wysyłka w granicach 70. Na zewnątrz już otwieram. Mamy taki tarasik. Zobaczcie. Buganwilla. Można sobie też grilla robić. Tutaj duży stolik. Ok. Klimatyzacja. Tu mamy taką ogromną sofę. Jedną, drugą. Stolik. Troszkę mamy już takich naszych rzeczy, więc na to nie zwracajcie uwagi. Pełne wyposażenie jest. Naprawdę pełne. Co byście sobie nie zamarzyli. Wszystko praktycznie jest. No nie będę otwierał i nie będę pokazywał wszystkiego, ale uwierzcie na słowo.
Salon połączony z aneksem kuchennym.
Tak, no widzicie, praleczka, tutaj piekarnik, indukcja i te sprawy. Dobra. No i teraz czas na pierwsze piętro. Mamy dwie sypialnie. Na górze też jest oczywiście osobna klima. O, tu mamy klimę. Tu jest sypialnia z dwoma pojedynczymi łóżkami. Tak, osobna oczywiście łazienka z prysznicem. I druga sypialnia na pierwszym piętrze. Tu już z jednym dużym łóżkiem. O. Też oczywiście osobna łazienka z prysznicem. I mamy taki balkonik, o. Tak bym powiedział. Możemy z góry też widzieć, co się dzieje na dole. Nikt nam tu nie przeszkadza, bo jest to tak oddzielone. To jest taka grupa tych domków jest, kurczę, nie wiem, z 50, może więcej. No, myślę, że to już w następnym ujęciu.
I tu mamy część taką większą, basenową. Traweczka zielona, palemki i mega duży basen. A tutaj bary. Można przyjść sobie coś zjeść gotowego. Nie trzeba przyrządzać w apartamencie. A od tego basenu ścieżka prowadzi prosto na plażę. Lampeczki, wieczorem oświetlone wszystko. Jest tu naprawdę pięknie. Także można przyjechać, odpocząć, cisza, spokój. Tutaj przy tym większym basenie jest troszkę głośniej, no są bary, więc ludzie siedzą, większa ilość osób siedzi. Jest śmiech, rozmowy, także jak komuś to nie odpowiada, to lepiej polecamy te mniejsze baseniki. Ale za to stąd mamy bliżej do plaży. Już jesteśmy na plaży. Morze cudne, piasek. Piasek troszkę taki ciemny. Nie jest to taki biały piasek, ciemniejszy piasek. Tam przy samej plaży można, przy samym morzu można napotkać kamienie, troszkę kamieni leży. Ale ogólnie nie jest źle. Plaża jest dość szeroka, długa. Można znaleźć miejsce dla siebie. Tutaj też są porozkładane leżaki z parasolami. Jest tutaj cudownie. I białe domeczki z całego tego kompleksu. Takich alejek z domkami tutaj jest bardzo dużo. Każde mają swoją nazwę. Każde alejki. Później każdy domek jest ponumerowany. Co ciekawe, każdy domek też ma troszkę inny tarasik. Nie wszystkie tarasy są takie same. Nasz był taki bardziej ogrodzony. Tutaj są takie bardziej otwarte tarasy. Jedne większe, drugie mniejsze. Wszędzie jest bardzo dużo kwiatów różnego rodzaju. Te są takie piękne, białe. A tu mamy mega dużo bugenwilli. Najwięcej jest bugenwilli tutaj wszędzie. Ale ona też tak pięknie pachnie, także jak się wieczorem siedzi na tarasie, czy otworzy się z samego rana okna, to jest przecudny zapach.
Mega drzewo bananowe, palma bananowa.
Ja też zrobię fotę, nie?
Mhm.
Czy tam są po prawej cytryny?
I tak właśnie kwitnie bananowiec. Ma takie mega, mega duże kwiaty, a tam małe bananki. A tutaj rośnie sobie, popatrzcie, cytrynka na tarasie. Jeszcze jest troszkę zielona, ale jest jej mega dużo. Tutaj na przykład są takie mega duże tarasy, gdzie można sobie rozłożyć nawet leżak. I jest z nich bezpośrednie wyjście na basen. To jest jeden z mniejszych basenów. Jeszcze jeden tam widzieliśmy, też taki mniejszy. Bardzo fajny, nie jest głęboki, 1,55 m, także woda jest fajna, cieplutka. Rewelacja. A tutaj jest właśnie nasza Kalena 216. To jest wejście do tej alejki. Piękne kwiaty. Benjamin mega, mega duży. Cudny. Kolejne kwiatuszki. I tu nasz pokój. I aleja z bugenwillą cudna. Ogólnie bardzo jest tutaj fajnie. Bardzo nam się podoba. I jednym zdaniem możemy powiedzieć: polecamy.
Polecamy.